Jakie wyścigi!
Matko, jakie to głośne! Dobra, jadę pierwszy. No, różnica jest spora teraz, jak jadę pierwszy.
Z dźwiękiem?
No, bardzo napierdziela od twojego wydechu, wiesz?
A, no dobra.
No, ale dobrze, że przynajmniej masz kamerkę, to ludzie będą mieli cały czas podgląd na ciebie. Możesz pomachać teraz dla widzów. No.
Dokładnie.
Buziaczka puści, nie, no buziaczka nie będzie widać. Możesz takiego zrobić, takiego. <laughs>
<laughs>
Tak, tu jest bardzo fajna droga ogólnie na Częstochowę. No i fajnie tak, jedziemy sobie 90, elegancko, fajnie, taki turystyczne tempo. Chyba że mam jechać szybciej, domu.
Dokładnie. Jak na 125.
Co?
No jak na 125 przystało. O, już nas wyprzedzają, jak miło.
<laughs> Mogę jechać szybciej, jak chcesz.
Nie, no do stówki możemy.